Niepłodność męska. Powiemy sobie, co to w ogóle jest niepłodność, jak często występuje, jak ją rozpoznać, jak wygląda badanie, jakie mogą być jej przyczyny, tu w zasadzie najwięcej, i jakie jest leczenie. Kiedy w ogóle mówimy o niepłodności? To jest sytuacja, kiedy para kobieta i mężczyzna przez rok czasu odbywają stosunki płciowe bez żadnych zabezpieczeń, żadnej antykoncepcji i mimo to kobieta nie zachodzi w ciążę. Wtedy mówimy w ogóle o niepłodności. A temat tego filmu jest trochę węższy, bo to niepłodność męska, czyli para nie może zajść w ciążę z powodu, który gdzieś tam jest u mężczyzny. No i co do epidemiologii, to w ogóle nie jest niepłodność w ogóle par, to nie jest rzadka sprawa, bo dotyka 15-20% par starających się o potomstwo. No i kiedyś uważało się, że głównie to jest przyczyna kobieca tutaj, ale wcale tak nie jest. W tym momencie mniej więcej mówi się o tym, że to jest 50-50 przyczyna kobieca lub męska, więc jest to troszeczkę niedoszacowane, myślę, ta męska niepłodność. No więc jak wygląda rozpoznanie? Składa się z dwóch części. Badania andrologicznego, czyli u lekarza androloga, który przeprowadza, no oczywiście wywiad, ale badanie fizykalne, które polega właśnie na oglądaniu, badaniu narządów płciowych, sprawdza, czy wszystko jakby wykształciło się tak jak należy, wykonuje badanie per rectum. I druga część badania to jest badanie nasienia, gdzie są właśnie takie poradnie, takie laboratoria, gdzie oddaje się nasienie do sterylnej probówki, pojemnika po 5 dniach wstrzemięźliwości seksualnej. No i to nasienie jest badane tam komputerowo czy pod mikroskopem i na podstawie tego wiemy dużo na temat tego nasienia. I tutaj mamy przykładowy wynik takiego badania nasienia, gdzie mówi się o czasie upłynnienia próbki, bo na początku po ejakulacji nasienie jest bardziej lepkie, potem staje się bardziej płynne. Ocenia się pH, objętość, konsystencję, aglutynację, liczbę leukocytów, gdzie no nie powinno ich być za dużo. Jedną z przyczyn w ogóle niepłodności męskiej jest za duża ilość leukocytów w nasieniu. No i ocenia się też liczbę plemników.
No ale jakby sama liczba plemników nie wystarczy, żeby się zgadzała, tylko to muszą być plemniki odpowiednie, czyli raz, że muszą się dobrze poruszać i tutaj się wyodrębnia no właśnie taki szybki ruch postępowy, wolny postępowy, inny niż postępowy i te sumy tam ich procentów muszą dawać odpowiedni wynik. No ale poza tym plemniki też muszą być o prawidłowej budowie i co mnie tutaj zszokowało, że prawidłowym wynikiem to jest zaledwie więcej niż 4% plemników o prawidłowej budowie. To wydaje się, że tak mało, no ale jednak tak jest. Ta selekcja naturalna plemników jest jednak bardzo zawzięta. Ok, teraz powiedzmy o nazewnictwie zmian w nasieniu. Ogólnie te wszystkie nazwy mają wspólny człon zoospermia, tylko różnią się początkami. Czyli normozoospermia to jest prawidłowa ilość plemników i prawidłowe te plemniki. A zoospermia to jest całkowity brak plemników. Oligozoospermia to jest mniej niż powinno być plemników. A stenozoospermia to mniejszy odsetek plemników ruchomych, a teratozoospermia to jest większy odsetek plemników patologicznych. No i teraz powiem o przyczynach zaburzeń męskiej płodności. Te przyczyny mogą być wrodzone albo nabyte w ciągu życia. No i u tych wrodzonych mamy sporo wad, o których zaraz. No a nabyte widać, że wyróżniamy tutaj stany zapalne narządów płciowych. Mogą być żylaki powrózka nasiennego albo zmiany budowy i czynności narządów. No i jeśli chodzi o te wady wrodzone, no to są na przykład anorchia, monorchia i poliorchia, czyli zmienna ilość jąder. Anorchia to nie ma jąder w ogóle. Monorchia jedno jądro. Poliorchia dodatkowe jądro, czyli 3. Dysgenezja jądra to jest nieprawidłowe rozwinięcie się jądra. Wnętrostwo, sytuacja, kiedy jądro nie zstąpi w kanale pachwinowym z brzucha do moszny, zostaje w jamie brzusznej, no i to jest niebezpieczne. No raz, że tam jest nieprawidłowa temperatura, więc no na pewno nie będzie prawidłowych plemników, no zwiększa się tam ryzyko nowotworzenia, niebezpieczna sytuacja. Stulejka, sytuacja, kiedy nie da się odprowadzić napletka. Może być krótkie wędzidełko, które powoduje coś takiego, że wędzidełko łączy się jakby od brzusznej strony, od ujścia cewki moczowej. No jeśli ono jest za krótkie, to pociąga tą cewkę moczową w dół, no to powoduje, że w nieprawidłową stronę uchodzi ta cewka moczowa i powoduje to problem taki trochę jak w spodziectwie i wierzchniactwie. No, <clears throat> czyli w wierzchniactwie mamy sytuację, że cewka moczowa uchodzi na grzbietowej części prącia, a spodziectwo na brzusznej. No i można sobie wyobrazić, że w takiej sytuacji, pomimo tego, że stosunek płciowy jest odbywany, no to nasienie może się nie dostać tam, gdzie powinno. No i wrodzony brak nasieniowodów i najądrzy, to wiadomo. Tutaj obrazek po lewej stronie właśnie jak jądra wstępują, taki bardzo schematyczny. A po prawej stronie znalazłem obrazek, jak wygląda spodziectwo, że właśnie cewka moczowa uchodzi tutaj na brzusznej stronie prącia, a nie tu, gdzie powinna. Ok, czyli powiedzieliśmy o wadach wrodzonych i teraz przejdźmy do zmian nabytych. Zaczynamy od zmian budowy i czynności. No i tutaj w przypadku no to stwardnienie włókniste prącia to jest taka sytuacja, kiedy w ciałach jamistych powstają właśnie takie zwłóknienia. One powodują, że prącie we wzwodzie ma nie do końca prawidłowy kształt. Poza tym ten zwód jest wtedy bolesny, no i to może uniemożliwiać w ogóle odbywanie stosunków płciowych. Może też być wodniak jądra, czyli sytuacja, kiedy znajdujemy płyn surowiczy w osłonkach jądra, to znaczy między osłonkami jądra. No i to możemy zobaczyć taką sytuację w USG albo w ogóle gołym okiem, bo będzie widać, że moszna jest powiększona. Wtedy też dochodzi do zaburzeń termoregulacji w jądrze. Tu na obrazkach po lewej stronie widzimy właśnie stwardnienie włókniste prącia. To w ogóle ma swoją nazwę, jest to choroba Peyroniego, a po prawej stronie wodniak jądra. Kolejna przyczyna możliwa niepłodności męskiej to żylaki powrózka nasiennego. To jest najczęstsza przyczyna zmniejszenia męskiej niepłodności, czyli tutaj duży wykrzyknik, najczęstsza przyczyna. Te żylaki powstają dlatego, że szczególnie po lewej stronie, że tutaj jest aż 85% lewej strony, wynika to z takiego niefortunnego ujścia żyły jądrowej, ponieważ ona jest, jak uchodzi, ona uchodzi do żyły nerkowej, jest uciskana z jednej strony przez tętnicę nerkową, a z drugiej strony przez tętnicę krezkową górną.
No i wiadomo, że krew żylna odpływa tak sobie, a jak jest uciśnięta żyła, no to odpływa jeszcze gorzej. W związku z tym, że jest uciśnięta, no to zwiększa nam się tam ciśnienie hydrostatyczne krwi w żyle i to powoduje niefajne konsekwencje, to znaczy zastój krwi żylnej, mamy przekrwienie jądra i w końcu niedotlenienie jąder. Również może być ich przegrzanie, a także jest taka sytuacja, że może być wsteczny odpływ krwi i wtedy w jakiejś niewielkiej ilości mogą się przedostawać hormony z nadnerczy do jądra właśnie i to nam będzie zaburzać gospodarkę hormonalną. I żylaki powrózka nasiennego bada się, że pacjent stoi na stojąco, no można oglądać mosznę, można palpacyjnie badać, można zrobić USG i leczenie jest operacyjne, wykonuje się wysokie podwiązanie żyły jądrowej. Tutaj na tym zdjęciu mamy właśnie żylaki powrózka nasiennego. No i stany zapalne narządów płciowych. Tutaj głównie się mówi o zapaleniu, które jest w najądrzach. No i najczęstsze czynniki etiologiczne, które to powodują, to jest Escherichia coli, Chlamydia trachomatis, Ureaplasma urealyticum, Mycoplasma hominis i może też być w przebiegu świnki. No i w wyniku tych zapaleń najądrza się goją przez włóknienie. No i wiadomo, że tam jest dużo małych przewodzików. Jak to włóknieje, to stają się niedrożne i może to prowadzić nawet do całkowitego braku plemników, czyli azoospermii. Leczenie jest makro- lub mikrochirurgiczne. Metoda makrochirurgiczna to jest takie zespolenie nasieniowodu z najądrzem. Nacina się obydwa te narządy i zszywa ze sobą. No i ta metoda jest mniej skuteczna, bo ma tam 20 do 50% szansy, że to połączenie będzie drożne. A mikrochirurgiczna jest lepsza, bo tam się w ogóle tam się nie łączy najądrza, tylko wybiera się konkretny kanalik najądrza, w którym widać, że tam jest nasienie i ten kanalik najądrza przyszywa się do nasieniowodu, który jest zakończony takim poprzecznym przecięciem. I tutaj jest lepsza drożność po takim zabiegu, bo ona się udaje w 80%. No ale i tak to leczenie nie jest jakoś super skuteczne, bo ilość zapłodnień po takim leczeniu, jeśli ta drożność jest, pomimo że ona jest, to jest to tylko 15-20%.
No i teraz kolejna przyczyna męskiej niepłodności to zapalenie gruczołu krokowego i pęcherzyków nasiennych. Mamy takie objawy jak ból w kroczu, ból przy oddawaniu moczu, podwyższona temperatura ciała i w badaniu per rectum gruczoł krokowy będzie powiększony, rozpulchniony i bolesny. I to możemy mieć w sytuacji zakażenia cytomegalią albo w opryszczce zwykłej HSV1. I ostatnia przyczyna męskiej niepłodności, o której tutaj mówię, to leukocytospermia, to co wspomniałem na początku przy badaniu spermy, czyli sytuacja, jak mamy więcej leukocytów niż milion na mililitr. No i to nam powoduje, że jakby więcej tych leukocytów, stres oksydacyjny w nasieniu, co z kolei zmniejsza ruchliwość plemników i obniża zdolność, skuteczność do reakcji akrosomalnej. Czyli no, te plemniki nie potrafią zapłodnić komórki jajowej. No i leukocytospermia może być przyczyną kilku rzeczy, na przykład subklinicznych stanów zapalnych, czyli nawet ktoś nie wie, że coś się dzieje, a coś się dzieje, nadużywania alkoholu czy palenia tytoniu. Stąd ten wywiad w badaniu andrologicznym może być znaczący. No i na koniec jeszcze pomyślałem, że powiem parę słów na temat rozrodu wspomaganego. No, czyli w sytuacji, kiedy mamy tą niepłodność, no i jednak ktoś chce zajść w ciążę, no to wtedy jak można sobie pomóc. Inseminacja nasieniem to jest metoda, w której pobiera się nasienie i podaje się je do organizmu kobiety w różne miejsca. Może być naszyjkowo, doszyjkowo, domacicznie, dojajowodowo albo dootrzewnowo, więc dużo możliwości. Może być zapłodnienie pozaustrojowe, czyli tak zwane in vitro. No, pełne to jest in vitro fertilization and embryo transfer. Embryo transfer, no bo w zasadzie to robi się to tak, że no należy pobrać właśnie nasienie, wyizolować plemniki, pobrać od kobiety komórki jajowe, wcześniej się mobilizuje jajniki do tego. Zapłodnienie odbywa się in vitro, czyli no na szkiełku, tak? No i potem te komórki jajowe, które zostały zapłodnione, rozwija się do stadium kilkukomórkowego i potem podaje się do organizmu kobiety.
do jamy macicy. No i akurat w podręczniku mówią, że ta metoda ma skuteczność 20-25%. Też mi się tak kojarzyło, że ona jest raczej niska. Poza tym możemy mieć dojajowodowe podanie gamet, czyli gamety żeńskie i męskie, mieszankę przygotowaną podajemy do jajowodów kobiety. I tutaj wynik takiego zapłodnienia to jest 10-30%, udaje się ciąż, jakby żeby ciąża zaistniała. I możemy też mieć śródcytoplazmatyczną iniekcję plemnika, czyli to jest w sytuacji, kiedy bardzo mało jest plemników u mężczyzny. Wybiera się plemnik i taką mikropipetą robi się iniekcję do komórki jajowej. Plemniki możemy też pobierać w różny sposób, z najądrzy albo mikrochirurgicznie, albo przez przezskórne nakłucie najądrzy, albo jeśli ktoś akurat miał badanie, biopsję pobieraną, bioptat, no to wtedy z tej biopsji można pobrać plemniki. Dziękuję za uwagę, zapraszam do obejrzenia innych naszych filmów na kanale.